Dużo by mówić, że jest to burza piaskowa, ale bynajmniej no jest to też coś dla nas nowego. Dosłownie wiatr wszystko wieje, na czym świat stoi. Widoczność może na kilkaset metrów.
Tam wszędzie pustynia.
Ale tu po lewej i po prawej, o ile coś widać, to przed sobą to horyzont jest cały zakurzony. Normalnie jakbyśmy w Afryce byli. No spójrz sama, no.
Cudnie.
Zobacz, jak piach wieje, zobacz.
Burza. O kurczę.
No.
O kurczę, ja muszę to zrobić zdjęcie. O Jezu.
Zobacz, jakie wydmy. Pomiędzy. Zobacz. I to akurat jest mi też znane z gry. Że właśnie arena jest pomiędzy. Po prostu zrobili jedną arenę wspólną. Dla każdego. Mogę tutaj zawrócić, mogę wszystko.
Co znaczy pomiędzy? A, pomiędzy tamtymi a...
No pomiędzy pasami. Tak. I oni tu mają wjazd i my. Mamy jedną arenę wspólną.
I co jeszcze jest ciekawostką, na samym, na samej granicy, znaczy na samej pustyni.
Generalnie jak widać, nawet w Stanach Można zrobić afrykański klimat. Gdyby nie wiatr, to byłoby tu cholernie gorąco. Dzięki temu, że jest wiatr, jest znośnie, choć jest on troszkę przeszkadzający, bo jest za silny. A mimo wszystko temperatura jest ponad dwadzieścia pięć stopni i to czuć, mimo że jest ten wiatr. Co by było, gdyby go nie było? Byśmy się tu kurde ugotowali. Normalnie piękne, czyste, piaskowe wydmy. Takie typowo, typowo, bym powiedział, jak ze Sahary. A jak się tak przyjrzy człowiek, to nawet widzi, jak tam po prostu cała fala piachu jest z wiatrem niesiona. Normalnie na szczycie aż widać po prostu, jak ten piach schodzi. Nie wiem, czy kamera akurat takie detale złapie. Ekstra. Podoba mi się ten klimat. Nie chcę wracać. Ja chcę tu zostać. Pierdolę po prostu. Sama ta po prostu podróż, jaka tutaj jest. Przez to wszystko, co myśmy tu zobaczyli, to jest coś po prostu, no, niesamowitego. Chyba jest to najwspanialsza podróż i nie dlatego, że my gloryfikujemy Amerykę. Nie dlatego, bo że chcieliśmy zawsze do niej wyjechać i po prostu teraz jest ona niby najlepsza. Wiatr, ten piach. Problem po prostu polega na tym, że ona jest tak różnorodna, tak inna, tak niesamowita, że najchętniej to bym tu po prostu tutaj został. A za tydzień o tej porze to ja już będę w Polsce. Przyjeżdżamy teraz przez góry, które są po prostu takie dziwne, bo są to góry usypanych kamieni. Jakby ktoś przyjechał i po prostu tutaj wysypał tylko to. Tu nie ma żadnych, nie wiem, takiej jedności tego wszystkiego. Są po prostu całe góry po prostu usypanych kamieni. Jakby z jakiejś kopalni ktoś przyjechał i po prostu porobił. Całe te góry takie są.
No to witamy z...
San Diego.
Tak, dokładnie. Jesteśmy w San Diego.
Nie mylić Santiago.
Tak. Jesteśmy w San Diego, czyli takim nadmorskim miasteczku. Idziemy się przejść tutaj promenadą, bo no w sumie jesteśmy tutaj tylko dzisiaj. I jeszcze spróbujemy może pod wieczór pójść na, na ten, na yy, Stare Miasto. Ale jesteśmy tutaj z powodu tego. Na górę nie będę wchodził, ale jest to U S S Midway, yy, lotniskowiec. Idziemy po prostu go sobie obejrzeć. U S S Midway jest okrętem, który pochodzi z czasów drugiej wojny światowej. Został jakby oddany do użytku w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Brał udział w wojnie w Wietnamie, a także w operacji Pustynna Burza. Praktycznie chyba od dwa tysiące, nie jestem pewny, ale czwartego roku stanowi tutaj w San Diego, w stanie Kalifornia, muzeum. Wstęp kosztuje chyba dwadzieścia trzy dolary za osobę dorosłą. Można go praktycznie podobno całego oglądać, aczkolwiek mamy już godzinę w pół do piątej po południu, a otwarte muzeum jest do godziny siedemnastej. Ale fajnie by było go po prostu obejść. Aczkolwiek wcale nie żałuję, że nawet chociażby z tego punktu oglądam po prostu tak wspaniałą konstrukcję. Jest to w zasadzie, z tego co przeczytałem, ostatni tego typu okręt, który jeszcze w ogóle, no można by powiedzieć, istnieje z czasów drugiej wojny światowej. Po prostu pływające miasto.
Oczywiście promenada to nie tylko U S S Midway, ale także różnego rodzaju wycieczki w morze i na przykład tutaj można popłynąć sobie różnego rodzaju jachtami. Dookoła jednogodzinny kurs jakiś wokół tutaj jakiejś zatoki. Nie wiem, czy akurat w pełne morze, czy nie, ale kosztuje dwadzieścia osiem dolarów od osoby dorosłej. Więc no, chcąc nie chcąc, port jest kolejnym miejscem, w którym obstawiam, bo widzę jeszcze, co jest przed nami, by trzeba było wydać, żeby się tak dobrze pobawić, z około stu dolarów co najmniej na osobę, nie licząc wyżywienia. Oczywiście promenada to także, nie mówię, że dużo, ale kilka różnych stoisk, przy których można zjeść. San Diego oczywiście leży około trzydziestu kilometrów od granicy, więc praktycznie większość ludzi spotykanych tutaj ma jednak meksykańskie korzenie, choć nie wszyscy, i oczywiście eliminując turystów. Natomiast większość też jedzeń, które tutaj jakby mijamy, nawiązuje oczywiście do kuchni nie innej jak tylko meksykańskiej. Wstęp na Gwiazdę Indii kosztuje osiemnaście dolarów od osoby. Tu mamy oczywiście kolejny statek i także osiemnaście dolarów od osoby. Tu mamy też muzeum kolejne. Tu mamy też łódź podwodną, ale z pewnością też będzie koło dwudziestu dolarów od osoby.
I just heard from the old brother. He's a little worried. It seems he heard a rumor that the Germans have invented a jet-propelled stork. This is Bob broadcasting from Fort McPherson in Georgia home, telling you soldiers here in the South to scrub those teeth with Pepsodent and never quit relaxing, and you can always handle that Army food because your teeth will have stone walls, Jackson. This is Bob Quonset Point Naval Air Station, Quonset Point, Rhode Island home. That's a nice half-hour show by itself, isn't it? And the food on this ship must be terrific. I've never seen fatter seagulls. They're wonderful. I've always admired the Navy because
Powoli zbliża się wieczór, a my żeśmy sobie postanowili, że jednak mimo wszystko jeszcze uderzymy na Stare Miasto. Stare Miasto w San Diego jest to miejsce, w którym jakby urodziło się to miasto, więc podobno ma swój klimat. Czy taki będzie? Zobaczymy. Szczerze, to ta starówka nie jest wcale jakaś taka okazała. Bynajmniej nie wiem, może jesteśmy po sezonie. Tu w parku bardzo dużo bezdomnych tam sobie wije gniazdko.
Szczerze powiedziawszy, no wieczór jest, co w sumie jakby życie powinno się zaczynać, wydaje się powoli kończyć. Może za dnia tu jest jakoś tak inaczej, ale no wieczorem nie robi to jakiegoś takiego wow, super. Ten markecik taki fajny, przytulny, malutki. Można tam mnóstwo bibelotów i kasy stracić, by kupić właśnie jakieś bibeloty. No, ale tak sobie jeszcze idziemy, po prostu, żeby zobaczyć, a nuż, a widelec, może trafimy na coś, co zmieni nasze zdanie.
Si nos dejan, nos vamos a vivir a un mundo nuevo. Yo creo podemos ver el nuevo amanecer, el nuevo día. Yo pienso que tú y yo podemos ser felices si nos dejan. Te llevo de la mano, corazón, y ahí nos vamos, si nos dejan.
Szczerze to muszę przyznać, że tak jak Ela powiedziała, no tutaj człowiek kompletnie nie czuje się, jakby był w Stanach. Tutaj bardziej się czujemy, jakbyśmy byli gdzieś na jakiejś wiejskiej biesiadzie w Meksyku. Może i to ma jakiś urok, może i nie. No ale generalnie rzecz biorąc, ci, którzy nigdy w życiu nie byli w Meksyku, a tutaj przyjadą, na pewno odnajdą taki inny klimat niż ten, który oczekują. Natomiast my, jako że już byliśmy, to raczej my chcemy tej Ameryki.
Także muszę przyznać, że w sumie też to jest taki miły, ciekawy, fajny klimacik. No i w zasadzie no też nie ma się co dziwić, tak? trzydzieści kilometrów stąd jest Meksyk. Więc no większość mieszkańców z pewnością tutaj jest latynoamerykańskich albo latynosów. Więc no my też jak gdzieś jedziemy, robimy sobie swoją społeczność i tak dalej. Więc w zasadzie no nie można mieć o to pretensji, tym bardziej, że nie zapominajmy, stare miasto, które tutaj było, zostało z pewnością utworzone przez Meksykanów.
Y al despertar de aquella ilusión, un beso nos dimos y en el beso unimos tu amor y mi amor.